Dlaczego postanowiliśmy w środku kursu kroju i szycia pokazywać Wam szycie t-shirtu? Ano po to, żeby Was świetnie wyposażyć w doświadczenie do samodzielnego szycia. Każdy z Was co najmniej codziennie ma na sobie ubrania elastyczne. Naprawdę nosimy je bardzo często. Wszystkie t-shirty, bluzy, spodnie dresowe to są materiały elastyczne. Chodzimy w nich bardzo często. One nie są trudne na poziomie kroju, dlatego też mamy ochotę często się zabierać za nie już na początku naszej przygody krawieckiej, ale na poziomie samego zachowywania się materiału, przez to, że on jest elastyczny, bo jest to dzianina, czyli materiał elastyczny, jest nam trochę trudniej. On zachowuje się troszkę gorzej na maszynie, płata nam figla, rozciąga się w trakcie szycia. I naszym celem przez t-shirt jest pokazanie Wam, jak sobie z tym elastycznym materiałem radzić. Kiedy nauczycie się z nami szyć t-shirt, wszystkie inne ubrania dzianinowe będą dla Was dużo prostsze i będziecie absolutnie gotowi na bluzy czy fajne letnie tuniki.